Hej, cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Blady TV. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Clash Royale. I tak jest. Overlay, Kalike TVL, banner, Kalike TVL, avatar, Kalike TVL. Także dziękuję Ci bardzo serdecznie za grafikę, którą robisz. I pozdrawiam Cię bardzo serdecznie właśnie na moim kanale. Link w opisie do niego macie, musicie mu zostawić suba. Trzymaj się, Kalikę. I co? My przechodzimy do odcineczka, bo pokazuję dzisiaj walkę o mastera, bo dzisiaj jeszcze spadłem z tego mastera właśnie, bo tamtej walki nie miałem. I właśnie pokażę wam tą walkę, którą dzisiaj zagrałem, a nie to, to nie to. To trafik, który przed chwilą grałem na Collection Day. Swoją drogą, w lewym górnym rogu właśnie Psychiczny Royal. Wpadajcie do klanu, bardzo szybko się rozwijamy, no już mamy brąza dwójka prawie, no dzisiaj niestety trzecie miejsce na Clan Warsach. I niestety nie udało się brąza trójki wbić, ale spokojnie damy rady. Może i na tych Clan Warsach, bo już jest dosyć osób zagrało właśnie Collection Day. I co? Najlepszy klan, no oczywiście mój. <laughs> Nie no, żartuję. No i co? Właśnie wchodzimy sobie Active Loga. Tu jest. Mamy tę walkę. On grał Combo Graveyard Miner. Dlatego tak. On zaczął Valkyrią. Ja sobie rzuciłem Elektro spokojnie i Bacy, jeszcze Lambera dorzuciłem. Dobra. O. On tutaj bardzo ładnie obił tą wieżę. Ja trochę zepsułem, ale straciliśmy tą wieżyczkę i już myślałem, że jestem, brzydko się wyrażę, jestem w tyłku, ale okazało się, że Golem Night Witch uratowali mi właśnie tyłek, gdzie na Kingu mi zostało 85 HP. Sami zobaczcie, jak to się stało właśnie w dogrywce. Ale już sami zobaczycie za chwileczkę. Tutaj w ogóle nie wiedziałem, kiedy mi obił tak naprawdę tą wieżę, bo patrzyłem na golema i nie sugerowałem się obroną, tylko atakiem. I tak, Lambert sobie poszedł spokojnie, Valkyria i Barbarianki skontrowali go. Tutaj naprawdę musiałem się bardzo bronić przed tym graveyardem. Nawet loga rzucałem już i strzałki. I tak, teraz 20 sekund zostało. Ja bardzo sobie fajnie obiłem tą wieżyczkę Night Witch. On rzucił grave'a, no nie miałem co zrobić, no ale wszystkie karty, jakie miałem w talii, wyrzuciłem. 85 HP, dobra.
Myślę, dobra, rzucam golca. Może wypali, może nie wypali. No i dobra, jeszcze poszły arrowki, chyba tam w ciemno, ile pamiętam, nie. No i tutaj miner by uderzył i by było po sprawie, a tak to mój golem pękł. I tak wygrałem właśnie walkę o mastera. Trochę fart, skill, ale to widzicie. No, także jeszcze raz pozdrawiam Kalikę TVL naprawdę za bardzo fajną, fajną robotę. Trzymaj się. Wy też się trzymajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku z Brawl Stars lub z Clash Royale, bo będzie koniec sezonu, także chyba też nagram, jak dostaję pieniążki za bank. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.